Na befsztyki nadaje się prawie cała polędwica z wyjątkiem cienkiego zakończenia, tak zwanego ogona. Z grubszej strony, tak zwanej głowy, wykrawane są duże, ważące 200 gram befsztyki, tak zwane chateaubriand. Ze środkowej części przygotowane są befsztyki grubości około 3 cm, nazywane tournedos, które przed smażeniem owijane są słoniną. A także cienkie befsztyki filet mignon, podawane po 2 na osobę. Befsztyki mogą mieć różną grubość, od 2 do 5 cm i można je podawać różnie wysmażone, od mocno krwistych do bardzo wysmażonych. Befsztyki, które mają być mocno krwiste, należy smażyć przez 2 minuty, po jednej minucie z każdej strony. Befsztyki, które mają być średnio dosmażone, należy dosmażyć przez 4 minuty, po 2 minuty z każdej strony. Na małym ogniu, a następnie zdjąć z ognia, włożyć na patelnię jedną łyżkę masła, odstawić pod przykryciem na 4 minuty. Przed podaniem średnio i bardziej dosmażone befsztyki należy dosmażyć po jednej lub więcej minut z obu stron, sprawdzając palcem stopień dosmażania. Mięso miękkie będzie w środku krwiste, sprężyste będzie dosmażone, sztywne będzie bardzo dosmażone. Przed podaniem befsztyki można opruszyć pieprzem oraz solą i podawać je z masłem aromatycznym, różnego rodzaju sosami, chrzanem, musztardą i wieloma innymi składnikami.